Biblioteka Uniwersytetu Wrocławskiego to pierwsze takie miejsce, które otworzyło się na szczepienia dla wszystkich chętnych. W pierwszej kolejności dla studentów Uniwersytetu Wrocławskiego, Uniwersytetu Medycznego, a także dla pracowników M P K.
Dzięki świetnej współpracy z Uniwersytetem Medycznym mogliśmy otworzyć tutaj miejsce, gdzie szczepili się studenci z całego Wrocławia. I to prawda, że zdecydowana większość z nich pochodziła z Uniwersytetu Wrocławskiego. Ogółem zaszczepiliśmy pięć i pół tysiąca osób w ciągu tych dwóch tygodni. Przewidywaliśmy jednak, że liczba tych studentów będzie dużo większa. Mieliśmy więc zapas wolnych szczepionek. I wtedy pojawił się dramatyczny post pana prezesa, że no niestety, ale brakuje szczepionek na szczepienia naszych pracowników M P K.
Po raz kolejny sprawdziło się takie powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. I rzeczywiście dosłownie w kilkanaście minut po tym, jak ten post został umieszczony, pojawiła się wiadomość od pana rektora Wiszewskiego, że są gotowi pomóc, że są gotowi pomóc razem z partner-, w partnerstwie z Akademią Medyczną.
Dzięki temu w tak cudownym miejscem, jakim jest Wrocław, możemy robić bardzo dobre rzeczy. Współpracując razem z partnerami, z jednostkami, które są na terenie naszego miasta, możemy osiągnąć bardzo wiele i to jest przykład takiej wspaniałej współpracy.
Działamy przede wszystkim dla dobra całego Wrocławia. Oczywiście myślimy o swoich studentach, swoich pracownikach i niewątpliwie fakt, że z-, szukamy tych wspólnych pól, sprawia, że je znajdujemy. Po prostu musimy zacząć ich szukać. Zdajemy sobie sprawę z tego, że Wrocław zasługuje na naprawdę zwarte, silne akademickie środowisko i elementem tego działania jest właśnie zacieśnianie tej współpracy.
Będą mogli zaszczepić się wszyscy. Zainteresowanie jest bardzo duże ze względu na to, że każdy z nas chce wrócić do normalności. Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu rozpoczął szczepienia pod koniec ubiegłego roku, w grudniu. Wtedy oczywiście one dedykowane były odpowiednim grupom. W pewnym momencie nasi studenci, których zaczęliśmy szczepić, natychmiast jak było to możliwe. Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu zaproponował wrocławskim szkołom, liceom, szkołom średnim, zaszczepienie ich uczniów, którzy są w wieku powyżej szesnastego roku życia, którzy są dopuszczeni do szczepień zgodnie z intencją producenta. I w Dzień Dziecka wychodzimy z takimi szczepieniami.
Echo dwadzieścia cztery, Agata Sibilak.